Hop. O, proszę. Oho, ręczny człowieku. Aż piszczeć zaczął.
Już cię wypuszczam. Spokojnie. To się napije wody. Zaraz tu zamieciemy.
Ugryzio! Ugryź! Ej! Chodź! Chodź tu! Towar przygotowany. A ja, proszę Państwa, to z takim komunikatem jeszcze. Bardzo się cieszę, że podobał Wam się film z Polonezem. Z Polonezem Janusza. Wstępnie już jesteśmy umówieni na pokazanie Junaków. W zasadzie Junaka. I jeszcze jednego motocykla, ale nie wiem, czy jest to motocykl Janusza, więc nie będę się wypowiadał. Tak czy siak, powiem Wam szczerze, Janusz przed chwilą do mnie napisał, że wydaje mu się, że też bardzo dużo mówił i faktycznie bardzo merytorycznie na temat Poloneza się wypowiadał. I powiem Wam szczerze, pytania, które miałem przygotowane, w większości nie zostały zadane, a materiału, jak widzieliście, nagraliśmy ponad godzinę, przez co spróbuję z Januszem umówić się jeszcze raz. Zwłaszcza, że Janusz, podobnie jak Kuba od 125P z Warszawy, też nie ma żadnego problemu, żeby wyjechać o każdej porze roku swoim samochodem. Jego Polonez nawet ma zimówki, nie wiem, czy widzieliście. No to tak, a jeszcze ze spraw organizacyjnych, to w ramach powrotu Motokroniki będą pojawiały się teraz takie filmy. Będzie też nowy zakup, o którym niebawem. Zakup motoryzacyjny, klasyczny. Dziś możliwe, że pojawi się Jeep Wrangler jeszcze, który też ostatecznie będzie pewnie zakupem, ale dzisiaj też pojawi się kamper i będziemy nagrywali wyjazd zimowy, kamperowy. No mam nadzieję, że Wam się spodoba, bo to też taki temat motoryzacyjny i około motoryzacyjny, co chyba Wam się podoba. Zresztą sam Janusz wczoraj też powiedział, że podoba mu się to, że oprócz samochodów też są inne tematy na kanale. Tymczasem, proszę Państwa, wsiadamy do T3, która, jak wiecie, ma przedłużony żywot w postaci kolejnej raty OC. No i zobaczymy, co to będzie. Co to będzie dalej. Na razie, jak widzicie, samochód się nie poddaje. Ugryź, hop. Ugryź go po prostu kocha. To jest jego wóz. A ja przyznam szczerze, póki co nie widzę na horyzoncie lepszej opcji pod te nasze właśnie wspólne wypady, bo tutaj mamy szerokie drzwi, niski próg załadunku, on nie musi skakać. Mówię o jego stawach, wiadomo, bo to owczarek niemiecki.
Jak widzieliście, Range'a też uwielbiał, ale skok do Range'a i z Range'a, no już momentami zaczynał mu przeszkadzać, widziałem. I no, widać było taką wyraźną obawę przed skokami. I to był jeden z powodów, dla którego Range'a się pozbyłem. Teraz trochę żałuję, bo był w tak dobrym stanie, że w sumie można było go zostawić. Poza tym włożyłem w niego mnóstwo pieniędzy. Więc jego sprzedaż z taką stratą była po prostu głupia. Ale cóż, tutaj drzwi się pięknie zamykają, światła włączamy, wsteczny zapięty. No i jeździmy. Tutaj myślę, że można śmiało powiedzieć, że będziemy jeździć, aż koła odpadną, bo ten samochód chyba się mechanicznie nie planuje poddać. Jak zresztą widzicie, pięknie odpala, super hamuje, tylko wygląda jak śmierdziel po prostu, taki typowy. I taką też ma ksywkę u nas w domu. Bo śmierdzi też.
Już cię puszczam. Fiu, fiu, fiu. Jakie tu mięsko dla pana czeka. Ciekawe, kiedy ta klapa rozbije szybę. Ta klapa trzyma się tak na słowo honoru. No, do tego.